Siadaj.
Kurwa!
Patrz to, raz, dwa, trzy, wypierdalasz, o kurwa. Wyporowo.
Żeby tak kolegę zostawiać?
Co?
Gówno.
Zjedz je równo. Słuchaj, ty zacząłeś, zaczęłaś, nie wiem czym jesteś, kurwa, w główce, ale się pierdol. Ja zabieram mojego kolegę. I szczerze, wypierdalaj.
Raz, dwa, trzy, mamy tradycję!
Wiedziałem.
Kurwa celu ty kurwa celu.
Powtórz, powtórz jeszcze, powtórz.
Chodź ty jebany pedal.
Ty fiucie twe dalski.
Celu jebany, to się powiedzieć.
Przepraszam!
Moje 11
Mogę Suń tę pizdę. Patrzę sobie na spis kurew, nie? Żeby sobie się poruchać.
No.
Dzwonię, A tam twoja matka nagle, kurwa, w szoku.
Swoją widzisz? Dobra, nie.
Masz tu miotłę. A dobry.
Ale bym pierdolił murzyna.
Ostatnio miałam...
Dawaj to. Ej, zaraz zdechnę.
<laughs> Zajebałem.
Brawo.
Kask masz, kask masz.
Co tu się dzieje?
Wow, wow.
Cholera, spierdalamy!
Ty akrobata idź gdzie indziej, bo ryby płoszysz.
No i co za debil, Poszły ryby.
No i poszedł.
Zanęcił, zanęcił.
Znajdź. Będę brać karpie.
Karasie, bo gówno jedzą.
No, czarny była, to się zgadza.
No i ty synu dziwki.
Co ty robisz, człowieku?
Chłopie, stoisz na środku drogi. Stoisz na środku drogi.
No nie rób mi nic, człowieku!
Stoisz na środku drogi.
Ty jesteś nieposprawny jaki... Ja pierdolę, no nie.
Tylko tego po lewej, spytuj go, spytuj go, spytuj go!